Polska Mówi, Andrzej Dybowski, ze mną gość, pan Antoni Przechrzta. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Antoni, co to jest intuicja?
Jest wiele definicji intuicji. Ja mam taką bardziej może praktyczną i mistyczną, czyli taką, jaką mógłbym stworzyć, kiedy praktykuję wsłuchiwanie się w głos intuicji, ponieważ psycholodzy to myślą, że intuicja jest wyrabiana na podstawie zapoznawania się z różnymi doświadczeniami życiowymi. Natomiast intuicja jest to takie poznanie głębsze, według Bergsona bardziej doskonałe czy prawdziwe, dlatego że człowiek w sposób taki ze sfery duchowej odczuwa rzeczywistość taką, jaką ona jest. Więc intuicja bardzo często nam podpowiada rzeczywistość. My idziemy na jakieś spotkanie i czujemy się optymistyczni, a intuicja nam mówi, że jednak może być niebezpiecznie. Czy intuicja nam...
Powinniśmy się słuchać takiej intuicji?
Tak, powinniśmy się słuchać tej intuicji, tylko trzeba wiedzieć, jak ją usłyszeć, ponieważ intuicja mówi szeptem, a siła woli krzyczy. Więc ja na przykład chcę kupić ten samochód, już mam dosyć szukania, a intuicja mówi, zostaw go, on dla ciebie nie jest dobry. I teraz <laughs> chodzi o to, jak podjąć decyzję, kierując się intuicją, bo nawet bardzo często ja praktykuję, uczę rozwoju intuicji, często właśnie kieruję się siłą woli, zamiast kierować się głosem intuicji. Ale stosując tą intuicję na bieżąco, coraz bardziej się wyrabiamy, żeby wiedzieć, jaki jest jej głos. No, można sobie pomagać jakimiś zwiększonymi odczuciami tej intuicji, czyli niektórzy pomagają sobie na przykład wahadełkiem, że zobaczę, jakie jest to odczucie, czy ono jest przyjazne, czy nieprzyjazne. Generalnie jakby chcieć określić, co to jest intuicja, to intuicja jest takim rodzajem odczuć. Kiedy my myślimy na przykład o przyszłości, za miesiąc mamy mieć wyjazd albo egzamin i wczuwamy się zaraz, gdybym tam już był, co ja czuję? Czy ja czuję spokój, czy czuję niepokój? To jest właśnie ten głos intuicji na żądanie, bo intuicja się nam nieraz przebija gdzieś pomiędzy. W sytuacji zagrożenia na przykład intuicja będzie nam mówić, kiedy jesteśmy bardzo zestresowani, to będzie mówić skrótami, na przykład jednym słowem, podpowie nam jeden krok, niekoniecznie całą drogę, jak z danej sytuacji wyjść. Może być kiedyś zagrożenie, ktoś nas zaatakuje i wtedy my wiemy, że intuicja działa i prosimy o to, jak się pokierować. Nie wiem, jestem zestresowany. I słyszymy jakiś głos, który wydaje się, że na tą chwilę jest za mało, że nie jest na tyle klarowny, ale idziemy, robimy ten krok, później słyszymy kolejne słowo. I tak można naprawdę z wielu zagrożeń wyjść albo pokierować odpowiednio. To samo i na giełdzie, czy w różnych inwestycjach finansowych. My możemy się kierować intuicją, tylko trzeba wiedzieć, że intuicja ma krótki czas ważności. To, co my odczujemy, to jest aktualne na teraz, a już za godzinę czy za dwie może nie być aktualne. Więc jak się Trzeba to wziąć pod uwagę.
A pan, w jaki sposób pan wykorzystuje te możliwości w życiu codziennym?
No, ja najbardziej intuicję wykorzystuję w terapii, w pracy uzdrowicielskiej, ponieważ część aktu uzdrawiania to jest rozmowa z pacjentem i bardzo często intuicja mi podpowiada, jakie zadać pytanie albo na jaki aspekt zwrócić uwagę. I okazuje się, że jak wielu psychoterapeutów przez 10-15 lat z pacjentem nie zwróciło uwagi na pewne zagadnienie i pacjent nie zdrowiał, to w momencie, kiedy pacjent do mnie przychodzi, ja w ciągu sekund dostaję pewne przewodnictwo, no to wtedy już wiem, w jakim kierunku iść. Oczywiście ja nie wierzę tak na 100% tej intuicji, dlatego jestem ostrożny i sprawdzam, czy to, co otrzymuję jako podpowiedź, czy on to się mi zgadza. I bardzo często intuicja jest bardzo pożyteczna w podejmowaniu praktycznie każdej decyzji. Jakąkolwiek bym nie podejmował, to muszę powiedzieć, że największych sukcesów odniosłem w tych dziedzinach, kiedy kierowałem się intuicją. Intuicja mi podpowiadała od samego dziecka, tylko że wtedy akurat nie miałem środowiska, w którym byłoby to jakby tak potwierdzone, że my się tym głosem kierujemy, więc ja w swoim świecie miałem pewne pomysły, ale w świecie dorosłym już robiłem to, co dorośli. Dopiero w pewnym momencie było takie przełamanie, że ja będę polegał na głosie intuicji. I to się mi sprawdza do dzisiaj. Wszystkim życzę, żeby skorzystali z tego głosu odczucia. Czuję pokój, czuję niepokój. To jest pierwsze takie.
Czy zdarza się, że ktoś ze znanych na przykład do pana się zgłasza z takim zleceniem, żeby pan wziął udział podczas jakichś, nie wiem, negocjacji biznesowych bądź innych sytuacji?
No, zdarzało się wielu, nie, może nie masy, ale było paru biznesmenów, którzy inwestowali w Polsce i pytali, jakie są możliwości. Akurat w jednym przypadku możliwości były niedobre, ktoś zainwestował tam 100 tysięcy dolarów i powstrzymał się. Później 2 lata później okazało się, że przepisy zostały zmienione i to już się nie opłacało. Nie chcę tak szczegółowo opowiadać, bo zachowuję poufność, pewnie te osoby by sobie nie życzyły. Wydaje mi się, że ogromne pole dla intuicji byłoby też, żeby wspierać ludzi, którzy podejmują decyzje na poziomie rządu polskiego, na poziomie różnych innych dziedzin rozwojowych, jak, no zresztą jakbyśmy spojrzeli na odkrycia naukowe, no to w większości z nich ktoś gdzieś usłyszał jakiś głos, tak jakby znikąd. No na pewno my jesteśmy też w części już, pomijając to odczucie podstawowe, jesteśmy w części telepatycznie połączeni nie tylko ze wszechświatem, ale i z myślami innych ludzi, bo umysł jest nielokalny, czyli nasz umysł nie mieszka tylko w głowie, ale może być gdzieś tak korespondować z innymi. I tak się może zdarzyć, że w Japonii jest, nie wiem, 11 wieczór i jakiś naukowiec odkryje jakieś fantastyczne, będzie miał fantastyczne odkrycie, a w Polsce już jest 8 rano i idziemy do urzędu patentowego i my opatentujemy, a on nie. Dlatego, że korzystaliśmy jakby ze wspólnego pola informacji.
Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był pan Antoni Przechrzta.